Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Co lubi kierowca autobusu miejskiego i chodzi tutaj o zachowania pasażerów. Dzisiaj miejsce pierwsze i w końcu dotarliśmy na to miejsce szczytowe. E, chociaż te pozytywne zachowania wszystkie są fajne, sprawiają, że dzień kierowcy jest lepszy, ale jakoś to musiałem posegregować, więc na miejscu pierwszym postanowiłem umieścić słowo, bo to jest słowo, które jest tak banalne, a tak potrzebne i tak dużo osób właśnie się nim posługuje, że to jest fajne, żeby taką uprzejmość tutaj w komunikacji miejskiej stosować. Jest to mówienie dzień dobry na przywitanie. Zaczynając pracę w komunikacji miejskiej, nie miałem pojęcia, że taki zwyczaj panuje w mieście, na wsi również taki zwyczaj panuje. Przed wsiadaniem do autobusu mówi się dzień dobry i to jest najczęstsza rzecz mówiona przez pasażerów. Tak, to jest najczę-, najczęstsza rzecz i najwięcej ludzi właśnie mówi dzień dobry do kierowcy, ale żeby nie było, że tylko pasażer to mówi, to ja jako kierowca również mówię, odpowiadam dzień dobry. E, czasami życzę też miłego dnia, także e, fajna rzecz, fajna wymiana uprzejmości. E, no też widziałem wiele takich zwyczajów na, na ulicy, czy gdzieś w, w przychodni, to też mówi się do siebie dzień dobry, czy też na przystanku. Wiele osób starszych, znowu mówię o tych osobach starszych, e, ale oni znowu są na pierwszym planie, znowu mówią jako pierwsi dzień dobry, e, jako pierwsi mają ochotę napisać skargę, także ludzie starsi są najlepszą grupą na świecie i bez nich komunikacja miejska by nie istniała. Także w tym filmiku ostatnim, bo o, o, za wiele o, o dzień dobry raczej tutaj mówić nie trzeba, to wszyscy wiedzą, o co chodzi, ale chciałbym tutaj z tego miejsca podziękować osobom starszym za to, że są, za to, że mówią dzień dobry, za to, że zapełniają nam, nam autobusy, za to, że dają cukierki, dają czekoladki, mówią miłego dnia, mówią miłej pracy, za to, że tworzą nasz dzień milszym, bardziej ekskluzywnym, No i dotrzymują nam towarzystwo, bo jak wiadomo, autobusy bez pasażerów w ogóle by nie wyjechały na miasto, w ogóle by nie jeździły. Często zdarza się tak, że w okresie świątecznym tych ludzi jest bardzo mało. Teraz ostatnio była Wielkanoc, to tych ludzi było bardzo mało, to woziło się praktycznie powietrze. No i słuchajcie, wożenie z samego powietrza nie daje takiej satysfakcji jak wożenie ludzi. Jak ludzie wsiadają, no to czasami mamy takie śmieszne sytuacje, które też robią nam dzień i o tych śmiesznych sytuacjach e, też warto wspomnieć, że czasami ludzie zachowują się tak dziwnie, tak e, nienaturalnie, że to się w głowie e, nie mieści. E, czasami zdarza się tak, że właśnie chcą wsiąść do autobusu, są tak zestresowani, e, żeby otworzyć drzwi, bo myślą, że ten autobus odjedzie. My, kierowcy, jesteśmy od tego, żeby pomagać, żeby stać na straży, więc no myślę, że nie jesteśmy raczej tacy, którzy by robili coś na złość, żeby tylko zaszkodzić, bo to jest nasza praca i my, my chcemy ją wykonywać jak najlepiej. Mówię to w liczbie mnogiej, dlatego że takich ludzi jak ja jest na pewno więcej i warto o tym wspomnieć. A to, że kierowcy czasami mają gorszy dzień, to albo pracują za karę, no niektórzy tak uważają, że kierowca pracuje za karę, to, to, to są pojedyncze przypadki. Też trzeba mieć wyrozumiałość do takich osób, bo czasami przyjdzie jeden pasażer, który narobi tyle szumu, że zrobi nam cały dzień. No i też jako kierowca trzeba być odpornym na takie coś, a wiadomo, że nasza psychika nie jest aż tyle wytrzymała, żeby tyle znieść. No i czasami po prostu już człowiek jako istota ludzka nie wytrzymuje i no jest wredny, po prostu jest wredny i wtedy odczuwają to wszyscy pasażerowie i wtedy uciera się takie przekonanie, a to kierowca są, jest wredny, niemiły, chamski i w ogóle, no i wszyscy wtedy są chamscy, niemili i w ogóle. No ale tak w rzeczywistości nie jest. Ja zatrudniając się do pracy, moją intencją jest to, żeby wozić ludzi, pomagać im, e, oczywiście wozić według zasad. I słuchajcie, to by było na tyle. Na tyle. Dobiegliśmy do końca dwóch serii. Pierwsza seria nazywała się Co denerwuje kierowca autobusu miejskiego. Druga seria nazywała się Co lubi kierowca autobusu miejskiego. I ta, te dwie serie składają się na serię Co kierowca autobusu miejskiego. Specjalnie nazwałem tak tą serię, dlatego że e, to są dwie strony medalu.
i pokazują tą stronę irytującą, chociaż szczerze Wam powiem, że te zachowania nie irytują mnie aż tak bardzo, żeby zrezygnować z tej pracy, ale lekko denerwują, bo mają wpływ na czas, na bezpieczeństwo i po prostu robią zamieszanie. A w tej drugiej serii pozytywnej to te zachowania są bardzo fajne, czasami aż zadziwiające, także warto o tym wspomnieć, o tej drugiej stronie medalu, że jednego dnia taki pasażer potrafi złożyć skargę, drugiego potrafi podziękować za jazdę, dać czekoladkę. I to jest niesamowite u ludzi, że są tak zmienni i to jest niesamowite. No i my jako kierowcy występujący jako czasami psychologowie, czasami jesteśmy jak puszka, która zbiera emocje, czasami jesteśmy jak doradztwo, czasami jesteśmy nawigatorami, a czasami jesteśmy ludźmi od tego, żeby kogoś wyprosić, albo jesteśmy ratownikami, którzy udzielają pomocy pasażerowi. Jesteśmy też bratnią duszą, jesteśmy też ludźmi, którzy no, dzięki nam ktoś dotarł do pracy albo na pierwszą rozmowę kwalifikacyjną o pracy i dzięki temu, że poczekaliśmy, to on zdążył. I kto wie, no, ludzie nam tego nie mówią, ale czasami tak się zdarza. My nie mamy te, tego, w ogóle tego świadomości, że pomagając, poczekając na kogoś, możemy komuś urozmaicić życie albo wpłynąć na jego życie. To jest niesamowite, że jedna decyzja potrafi wpłynąć na resztę życia takiego człowieka i to jest fajne w komunikacji miejskiej i to jest super w jeździe autobusem, w byciu kierowcą. Oczywiście bycie kierowcą ma swoje minusy, o których tutaj nie będę mówił, także to może powiemy sobie w innym temacie. Także to by było na tyle, tyle z podsumowania tej serii. Dajcie znać w komentarzu, jakie punkty Wam się najbardziej z tej serii podobały i z tamtej też, jakie Wam się podobały, co byście zmienili, e, jakie punkty odnoszą się do Was, co Wy stosujecie z tych punktów, z tych pozytywnych i z tych negatywnych. No, przyznanie się do tych negatywnych to jest już duża klasa, także będę pełen podziwu, jeśli się przyznacie w komentarzach. No i jestem ciekawy, co Wy właściwie o tej serii sądzicie. Czy podobała się Wam, czy nie podobała, czy yy, nagrywanie takiej serii było bez sensu, jak Wy to widzicie, bo też jestem ciekawy, bo ja to nagrywam ze swojej perspektywy, także te punkty były oczywiście podzielone przeze mnie, to jest moja subiektywna ocena, także myślę, że było fajnie. Subskrybujcie kanał, polubujcie. Dziękuję za oglądanie. Do następnego.